Tego na moim kanale jeszcze nie było. To są cztery zegarki Casio, a jeden z nich dowolnie przez Was wybrany będziecie mogli wygrać. W jaki sposób? O tym dowiecie się już za moment. Czasem zegarek to coś więcej niż tylko przedmiot. To pamiątka, historia, emocje. A bestseller Matta Hranka, A Man and His Watch jest właśnie o tym. O niezwykłej więzi między ludźmi a ich zegarkami. To ponad siedemdziesiąt osobistych historii znanych postaci, aktorów, sportowców, projektantów oraz kolekcjonerów, którzy opowiadają o jednym wyjątkowym zegarku ze swojego życia. Nie o jego cenie, nie o mechanizmie, ale o wspomnieniu, które z nim wiążą. Teraz po raz pierwszy ta kultowa publikacja ukazuje się w języku polskim, jest przepięknie wydana i jest to pozycja obowiązkowa dla każdego, kto kocha zegarki oraz historie, które za nimi stoją. Preorder książki Mężczyzna i jego zegarek rozpoczyna się już trzynastego listopada, a to ostatnia szansa, by zapisać się na listę oczekujących, zanim rozpoczniemy przedsprzedaż. Rozwińcie opis, już teraz dołączcie do listy mailingowej i zapewnijcie sobie pierwszeństwo w kolejce po wasze egzemplarze oraz najlepszą możliwą cenę. Wszystkie potrzebne informacje znajdziecie oczywiście w linku poniżej, a teraz już przechodzimy do recenzji. To jest pierwsza z dwóch recenzji, które w najbliższych dniach pojawią się na kanale TikTalk. Ale oprócz tego, że poznacie moją opinię na temat tych zegarków, mam dla was coś ekstra, czyli konkurs, w którym będziecie mogli wygrać jeden z zaprezentowanych w obu recenzjach modeli. Dokładne szczegóły konkursu, regulamin i cała reszta pojawią się w drugiej recenzji, ale warto też zostawić komentarz pod tym filmem, bo może okazać się przydatny. Sponsorem nagrody w konkursie jest TimeTrend, czyli oficjalny partner mojego kanału, który poprosił mnie o stworzenie tych filmów i pokazanie obu zegarków, ale bez obaw, Casio nie zapłaciło mi za tę recenzję. Wszystko pozostaje bez zmian. Treść tego filmu jest wyłącznie moją subiektywną opinią, o czym zresztą za chwilę się przekonacie. No dobra, co my tutaj mamy? Zaczniemy od dwóch mniejszych pudełek, a dwa większe zostawimy sobie na następny film. Edifice to submarka Casio, która w przeciwieństwie do pancernych G-Shocków albo klasycznych modeli z serii Vintage odwołuje się bezpośrednio do klimatów sportowych i kierowana jest przede wszystkim do fanów motoryzacji. Świadczą o tym między innymi liczne kolaboracje z drużynami wyścigowymi oraz dobór ambasadorów marki, wśród których możemy zauważyć takie persony jak kierowcy rajdowi czy dziennikarze motoryzacyjni. Pod koniec czerwca tego roku Casio zaprezentowało kilka nowych zegarków, wśród których jednym z ciekawszych okazał się być chronograf o vintage'owym charakterze. Model E F R pięć siedem pięć z linii Momentum mocno wyróżnia się na tle innych Edifice'ów, które przyzwyczaiły nas trochę do swoich charakterystycznych ośmiokątnych kopert. Tutaj jest inaczej, dużo bardziej klasycznie, standardowo, ale wyścigowe klimaty z poprzedniej epoki również są tutaj dobrze widoczne. Zrezygnowano za to z innego popularnego trendu, czyli zintegrowanej z kopertą bransolety. Mimo że taki rodzaj mocowania był spotykany także w zegarkach z minionych dekad, w tym przypadku go nie uświadczymy, I dobrze. Skoro miało być klasycznie, to jest klasycznie. Zresztą wystarczy prześledzić fora albo grupy dyskusyjne, żeby odnaleźć komentarze fanów marki Casio, którzy bywają zadowoleni ze wszystkiego, za wyjątkiem bransolet, które bardzo często bywały najsłabszym nomen omen ogniwem zegarków Casio. Tutaj mamy pełną dowolność wyboru mocowania, ale myślę, że najbardziej zadowoleni będą właściciele ogromnej liczby pasków, bo ten zegarek to prawdziwy paskowy potwór. Jest to moim zdaniem jedna z największych zalet tego modelu. Niezależnie od wersji kolorystycznej, dobór alternatywnych rodzajów mocowania jest przeogromny. Sprawdzą się tutaj nie tylko skórzane paski typu rally, ale także paski nylonowe, bransolety, paski gumowe do wyboru do koloru. Potencjał do zostania Strap Monsterem jest zatem ogromny, przede wszystkim w przypadku wersji z kremową tarczą. No właśnie, mam tutaj dwa modele, które różnią się od siebie wyłącznie kolorystyką, ale charakter każdego z nich jest nieco inny. Wariant L z tarczą w schemacie typu Panda to zegarek w bardzo sportowej odsłonie, natomiast model C L nabiera nieco bardziej eleganckiego charakteru za sprawą swojego zielono-złotego wykończenia. Oczywiście jest to kwestia indywidualna, która z tych opcji bardziej Wam się podoba, ale mnie zdecydowanie przekonuje wariant kremowy. Wydaje mi się zwyczajnie dużo bardziej uniwersalny, będzie się go też dało dopasować do większej liczby pasków. Zresztą nigdy nie byłem fanem kolorów Seiko Alpinista, ale jeśli lubicie takie zielono-złote klimaty, to ten model będzie dla Was zdecydowanie ciekawszy. Do designu jeszcze przejdziemy, ale teraz pogadajmy o wymiarach. Koperta zegarka ma czterdzieści i pół milimetra średnicy, czterdzieści osiem milimetrów długości lug to lug, dwanaście i pół milimetra grubości, a między uszami jest dwadzieścia milimetrów. Zegarek jest lekki, ponieważ jego waga to sześćdziesiąt pięć gramów, pod tym względem nosi się go całkiem wygodnie, ale na mój nadgarstek jest odrobinę za duży. Nie jest to zegarek oversize, jednak porównując go na przykład do mojego Dana Henry'ego tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa, który mimo tego, że jest grubszy, ma o kilka milimetrów mniejszą średnicę oraz długość, Casio po prostu leży gorzej na moim przegubie. Ale mój nadgarstek też jest stosunkowo niewielki i myślę, że w ogromnej większości przypadków zegarek będzie dopasowany idealnie. czterdzieści jeden milimetrów to w końcu taki uniwersalny złoty środek. Koperta jest stalowa, w całości polerowana, co biorąc pod uwagę retro, ale nadal sportowy charakter zegarka, tak sobie mi się podoba. Full polerka sprawdza się świetnie, ale w zegarkach garniturowych albo klasycznych projektach. Tutaj dodanie satynowania przynajmniej na bokach albo na górnej powierzchni uszu mogłoby wprowadzić odrobinę zróżnicowania. A tak wygląda to niestety trochę tanio, palcuje się i zdecydowanie jest to najsłabszy w mojej opinii element tego zegarka. Na szczęście pozostałe elementy obudowy tego Edifice'a są dużo lepsze. Mamy tutaj wygodne przyciski do obsługi chronografu, sygnowaną koronkę oraz pełny wciskany dekiel, na którym umieszczono wszystkie najważniejsze informacje na temat zegarka. O wytrzymałość w wodzie też nie powinniście się martwić, bo Casio deklaruje wodoszczelność na poziomie stu metrów, co powinno zadowolić zdecydowaną większość zainteresowanych. Od frontu zegarek zamyka szkiełko mineralne, które jak przystało na czasomierz nawiązujący do stylu vintage, jest wypukłe, co powoduje delikatne, bardzo charakterystyczne zniekształcenia podczas patrzenia na tarczę pod kątem. Oczywiście wpływa to negatywnie na czytelność wskazań zegarka, ale efekt wizualny w tym rozrachunku może okazać się ważniejszy. Szkiełko mineralne w tym przedziale cenowym to także uzasadniona decyzja, stosowane jest zresztą w wielu konkurencyjnych zegarkach innych producentów. Czy lepiej byłoby mieć tutaj szafir? Oczywiście, że tak, ale w tym budżecie zapewne musiałoby być to jakieś płaskie szkiełko. W rezultacie zegarek wyglądałby dużo gorzej niż obecnie, dlatego wypukły minerał jest zdecydowanie ok. Szkiełko to jednak przede wszystkim ochrona tarczy, a ta w obu wariantach kolorystycznych prezentuje się zupełnie inaczej. Wersja z ciemnozielonym cyferblatem wykończonym szlifem słonecznym to ukłon raczej w kierunku osób ceniących sobie elegancję odrobinę bardziej niż klimat samochodów retro, w przeciwieństwie do opcji z kremową tarczą, która wygląda już jak rasowe chronografy inspirowane samochodami wyścigowymi. Inspiracje te widoczne są przede wszystkim w postaci subtarcz, przypominających wskaźniki na desce rozdzielczej wyścigówki. Podziałki są nawet stworzone tak, by imitowały wygląd prędkościomierza albo obrotomierza. Nie wiem, na ile wy to zauważacie, ale według mnie jest to całkiem ciekawy zabieg, szczególnie w tej wersji, w wersji z kremową tarczą, ponieważ w tym wariancie kolorystycznym wskazówki subtarcz są pomarańczowe, co jeszcze bardziej kojarzy mi się z zegarami w samochodach wyścigowych. Opcja zielona z kolei, głównie ze względu na połączenie koloru złotego z zielenią tarczy, ma w sobie nieco mniej sportowego sznytu i mocno kojarzy mi się z innymi chronografami w tym stylu, takimi jak zielony Navitimer albo na przykład Moonwatch w złotej kopercie. Generalnie jest bardziej biżuteryjnie, nieco mniej sportowo, ale nie jest to absolutnie żadna wada, a wyłącznie kwestia gustu. Poza kolorami i rodzajem wykończenia tarcze obu zegarków są w zasadzie identyczne. Umieszczenie okienka datownika pomiędzy godziną czwartą i piątą jest chyba najbardziej standardowym rozwiązaniem w przypadku takiego rozmieszczenia subtarcz chronografu, ale już dopasowanie kolorystyczne tła dysku datownika do pozostałych elementów nie jest wcale tak częstą praktyką, za to plus dla Edifice'a. Wskazówki o dość długich przeciwwagach to chyba cecha charakterystyczna zegarków Edifice, bo bardzo podobnie mam w mojej sto ósemce, w tym przypadku jednak polerka nadaje im więcej klasycznego wyrazu. Tarcza w tym modelu generalnie jest dosyć ciekawa, wielowymiarowa. Mamy nakładane, szczotkowane i polerowane indeksy, delikatnie wpuszczone w cyferblat totalizatory wykończone wzorem ślimakowym, a całość wieńczy nadrukowane oznaczenie marki Casio Edifice, które w tym przypadku zostało ograniczone wyłącznie do logotypów. Mogłoby być co prawda jeszcze odrobinę mniejsze, żeby zachować trochę ducha vintage, ale ogólne wrażenie nie jest najgorsze. Dopełnieniem indeksów są jeszcze subtelne kulki luminowe oraz nadrukowana podziałka sekundowa.
A żeby było jeszcze bardziej przestrzennie, szkiełko i tarczę oddziela nachylony pod kątem pierścień z oznaczeniem minut. Mnogość tych wszystkich indeksów, błyszczących wskazówek, gęsto nadrukowanych podziałek wpływa niestety negatywnie na czytelność samego zegarka i w niekorzystnych warunkach oświetleniowych możecie mieć delikatne problemy z odczytaniem aktualnej godziny. Biorąc jednak pod uwagę, że to budżetowy zegarek, w zasadzie trudno mieć jakiekolwiek zastrzeżenia do wykończenia czy poziomu skomplikowania tej tarczy. Wręcz przeciwnie, nie dopatrzyłem się ani żadnych uchybień, ani cięcia kosztów, bo sam cyferblat prezentuje się naprawdę dobrze i jest moim zdaniem najmocniejszym elementem tego zegarka. Podobnej jakości wykonania moglibyśmy oczekiwać od czasomierzy droższych o kilkaset złotych, ale dokładniejsze porównanie względem konkurencji omówimy sobie za chwilę, bo pozostał nam jeszcze mechanizm. W zegarku pracuje moduł pięćdziesiąt trzy czterdzieści cztery, który może zaskoczyć wielu z Was, bo sposób jego działania jest dosyć specyficzny. To, co go wyróżnia i co moim zdaniem wymaga uwagi, to układ wskazówek. W przeciwieństwie do klasycznych chronografów, gdzie centralna wskazówka sekundowa startuje dopiero przy pomiarze czasu, tutaj główna wskazówka sekundowa pełni funkcję zwykłego sekundnika, a stoper obsługiwany jest przez małą subtarczę na godzinie szóstej. Jest to zatem sytuacja odwrotna do większości chronografów, w których sekundnik umieszczony jest zwykle w małym totalizatorze, natomiast duża centralna wskazówka odpowiada za pomiar upływającego czasu. Tutaj rozwiązano to inaczej, ale nie jest to też jakiś game changer, po prostu zegarek pracuje w nieco inny sposób. Nie mamy też tutaj skali tachometru, co może być zaskoczeniem, w końcu to zegarek sportowy dla fanów motoryzacji, ale ja z tego powodu nie płakałem, bo w moim przypadku jest to komplikacja właściwie bezużyteczna. Poza tym mechanizm robi to, co ma robić, ale warto być świadomym takiego rozwiązania zdecydowanie jeszcze przed zakupem. Luma w tym zegarku stoi na przyzwoitym poziomie, świeci zielonym światłem, ale niestety robi to przez dość krótki czas. Jeśli mamy mówić o pasku, to powiem tak. Mogło być lepiej. Skórzany, perforowany pasek w stylu rally oczywiście wygląda świetnie, bardzo rasowo i bardzo kojarzy się ze sportami motorowymi. Problem w tym, że skóra wydaje się, przynajmniej na początku, dosyć sztywna. Co prawda nie miałem okazji ponosić tego zegarka przez dłuższy czas, po którym zapewne nabrałaby nieco elastyczności, ale zaraz po wyjęciu z pudełka pasek jest trochę jak niektóre komentarze pod moim ostatnim filmem. Sztywny i przeciętnej jakości. Ale jest też dobra informacja. dwadzieścia milimetrów między uszami pozwoli na arcy łatwą wymianę paska na jakiś inny, co w zegarku w tym przedziale cenowym jest zdecydowanie dużym plusem. Na nadgarstku zegarek leży naprawdę dobrze i myślę, że sprawdzi się na zdecydowanej większości męskich przegubów. Jedyną rzeczą, jaką bym zrobił zaraz po zakupie, to wymienił pasek na jakiś NATO albo mesza. Poza tym nie ma się do czego przyczepić.
Casio Edifice E F R pięć siedem pięć wywołuje naprawdę pozytywne emocje i w cenie pięciuset pięćdziesięciu dziewięciu złotych za wersję kremową oraz sześciuset czterdziestu dziewięciu za opcję w złoto-zielonym wariancie otrzymujemy naprawdę sporo. Koperta ze stali trzysta szesnaście L, wypukłe szkiełko, świetnie zaprojektowana i wykonana tarcza w stylu vintage, sto metrów wodoszczelności i mechanizm z chronografem. Wszystko to sprawia, że zegarek wygląda na znacznie droższy niż jest i z łatwością można z niego uczynić zegarek na co dzień. Z drugiej strony trzeba liczyć się z pewnymi kompromisami. Szkiełko mineralne to nie szafir, czytelność tarczy w pewnych warunkach oświetleniowych też nie należy do idealnych. Po prostu zegarkowi brakuje nieco kontrastu, ale jeśli spojrzymy na stosunek ceny do jakości, to moim zdaniem jest to bardzo mocny kandydat w segmencie przystępnych cenowo kwarcowych, analogowych chronografów. Konkurencja w tej kategorii jest spora, ale za większość zegarków o często gorszych parametrach trzeba zapłacić kilkaset złotych więcej. Takie czasomierze jak Timex Merlin albo chronograf z serii Q kosztują niemal tysiąc złotych, podobnie plasują się zresztą kwarcowe chronomarki Seiko. Dlatego uważam, że chronografy Edifice z serii Momentum to świetny kompromis między stylem, funkcjonalnością i przystępną ceną. W ofercie dostępne są też modele na bransolecie, ale akurat w tym przypadku chyba lepiej ją sobie darować i wybrać opcję skórzaną. Nie oznacza to jednak, że jest perfekcyjnie. Pasek mógłby być bardziej miękki, a kopercie przydałoby się gdzieniegdzie lekkie zróżnicowanie, jeśli chodzi o wykończenie. Niemniej za te pieniądze dostajemy zegarek, który wygląda sportowo, ma lekki vintage'owy vibe i zdecydowanie przyciąga wzrok. Nie udaje przy tym zegarka premium, ale daje też poczucie, że nosicie coś solidnego, przemyślanego i, co najważniejsze, z charakterem. Co wy sądzicie na temat tego zegarka? Która wersja podoba wam się bardziej? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach poniżej. Przed nami jeszcze jedna recenzja, która za kilka dni pojawi się na kanale, a wraz z nią szczegóły konkursu. Standardowo, jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę oraz dołączcie do subskrybentów mojego kanału, ponieważ wiele osób ogląda, a nadal nie subskrybuje. A na dzisiaj to wszystko. Widzimy się już niedługo, w zasadzie za kilka dni. Na razie.